Witam Was serdecznie, z tej strony Tomasz Socha, prezes zarządu 4B Systems. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, w jaki sposób działa nasz kalendarz umawiania wizyt poprzez rezerwację na stronie www. Jest to dodatkowa funkcjonalność, którą pewnie znacie z innych systemów popularnych na rynku. Ona u nas jest zintegrowana z systemem i umożliwia tworzenie spotkań z klientami. Zanim przejdziemy do utworzenia rezerwacji, pokażę Wam, w jaki sposób zdefiniować taki kalendarz. Przechodzimy w ustawienia profilowe. Jeżeli mamy uruchomiony odpowiedni plan, kalendarze są dostępne w planie Master oraz Premium. Klikamy na sekcję kalendarze rezerwacji. W tym miejscu mamy możliwość tworzenia nieograniczonej liczby kalendarzy rezerwacji dla danego użytkownika. To znaczy, że każdy użytkownik może tworzyć własne kalendarze umawiania wizyt w nieograniczonej liczbie. Takie kalendarze można wykorzystywać do automatyzacji, umieszczając shortcody z danego kalendarza w systemie automatyzacji. Można również podpinać podmailingi czy wiadomości do klientów, czy wreszcie ustanawiać takie kalendarze na stronie www, aby doprowadzić do wizyty czy też spotkania z klientem. Ja tutaj taki jeden kalendarz już mam utworzony. Widać, że jest on aktywny. Jak klikniemy, kalendarz rozwija się i mamy tutaj możliwość personalizacji tego kalendarza. W tym miejscu widzimy już utworzony, wygenerowany link do kalendarza. Po kliknięciu mogę go skopiować i otworzyć w nowej karcie przeglądarki albo po prostu użyć do jakiejś automatyzacji, względnie wkleić w maila. No i mamy tutaj możliwość personalizacji poprzez ustanowienie tytułu, opisu, dobrania kolorów i określenia godzin, w których są dostępne terminy do rezerwacji. Poniżej mogę również określić politykę prywatności, którą klient musi zaakceptować przed wysyłką rezerwacji. Przejdźmy teraz na stronę rezerwacji, aby zobaczyć, jak działa cały proces. Jak tutaj widzimy, mamy zdefiniowany kalendarz, mamy dostępne logo, które jest pobierane bezpośrednio z systemu, awatar, zdjęcia użytkownika, jego imię i nazwisko oraz opis, który ustawiłem w kalendarzu. W tym miejscu mogę wybrać dokładny termin mojego spotkania, więc wybierzmy na przykład 7 listopad, jednogodzinne spotkanie o godzinie 13. Przechodzimy dalej i w tym miejscu mamy możliwość wypełnienia formularza przez użytkownika, potencjalnego klienta. No jak widzicie, to już zostało uzupełnione przeze mnie. Mam również zaakceptowaną politykę prywatności. Ta polityka otwiera się w osobnej karcie przeglądarki. I tutaj po kliknięciu potwierdzam. Moje dane są przekazane bezpośrednio do systemu CRM. No i przejdźmy teraz z powrotem do systemu, aby zobaczyć, jak to wygląda. Po wpływie zgłoszenia widzimy tutaj w systemie powiadomienie o utworzeniu nowego zadania pod tytułem Spotkanie online z kalendarza.
Mogę zobaczyć dokładnie, czego to dotyczy. Widzę tutaj opcję podjęcia, odrzucenia, wykonania, niewykonania i usunięcia tego zadania. Jak kliknę w samą kartę, jestem przekierowany do zadań. No i tutaj widzimy, że to jest zadanie, które nie jest podjęte. Nie mamy powiązania z konkretnym wątkiem czy kontaktem w systemie CRM. Widzimy testowy opis i opcję podjęcia i odrzucenia tego zadania. Klikamy wobec tego podejmij i po podjęciu widzimy, że system CRM wykrywa nam duplikat adresu e-mail oraz telefonu, który jest powiązany już z istniejącym kontaktem w systemie CRM. Wobec tego podejmując to zgłoszenie, de facto wiążę je z istniejącym już kontaktem, powiążę je również z istniejącym wątkiem już w systemie, nie będę tworzył nowego wątku. Tu poniżej widzimy dwie opcje. Potwierdź rezerwację, ponieważ kliknąłem przycisk podejmij. Automatycznie ta rezerwacja jest podjęta, czyli konwertuje się na normalne zadanie. Opcja alternatywna, czyli jeżeli odznaczę, mamy odrzucone spotkanie. I dodatkowo mamy opcję wysyłki maila do klienta, do kontaktu, opcjonalnie albo z odrzuceniem terminu spotkania, albo z potwierdzeniem tego terminu. Ja ten termin potwierdzam i zapisuję w systemie. System oczywiście informuje, że jest to duplikat, więc kontynuujemy. No i widzimy, że podobnie jak w przypadku wcześniejszym, mamy to zgłoszenie połączone z konkretnym kontaktem. Przejdźmy zatem na kontakt. I oczywiście widzimy tutaj umówione spotkanie. Jak przejdziemy na oś czasu, widzimy, że jest wysłana wiadomość, która już jest w kolejce do naszego klienta z potwierdzeniem wizyty z użytkownikiem systemu CRM o określonej dacie i godzinie. No i widzimy na koncie Gmail naszego klienta, to jest widok oczywiście klienta, że nasze spotkanie zostało potwierdzone, mamy mail z potwierdzeniem, z logotypem systemu i nasz klient w takiej sytuacji może oczywiście na takiego maila odpowiedzieć. Widzimy tutaj, że jest to mail wątkowy z danymi użytkownika i danymi systemu. Tutaj ten system jest nazwany jako testowy. No i oczywiście mogę na niego odpisać na przykład dziękuję, potwierdzam. I taki mail również wpadnie nam wówczas do systemu CRM. Po stronie systemu CRM widzimy, że mail został przez naszego klienta również otwarty, także otrzymał tego maila.
No i mamy już zwrotny mail od klienta z potwierdzeniem, z podziękowaniem za potwierdzenie rezerwacji. Warto również wspomnieć, że w przypadku pojawienia się umówionej wizyty z kalendarza w systemie SalesWizard, takie powiadomienie również otrzymuje użytkownik systemu CRM, że w systemie pojawiła się nowa rezerwacja, więc poza tym, że mamy powiadomienie w systemie CRM, użytkownik otrzyma po prostu jeszcze maila, aby ta informacja nie uciekła ze względu na dość priorytetowy charakter tego typu zdarzeń. Także powiadomienie wpłynie z odpowiedniego maila z przedrostkiem no reply, dzięki czemu użytkownik CRM nie gubi tej informacji. Kalendarze wizyt dostępne są w dwóch planach, w planie Premium i Master, bez ograniczenia dla użytkowników co do ilości utworzonych takich kalendarzy. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania dotyczące tej funkcjonalności, zapraszam do komentowania tego filmiku i kontaktu z nami. Do zobaczenia.